Istotą władzy Jezusa jest służba. Kapłaństwo, któreście wzięli lat temu pięćdziesiąt, jest kapłaństwem służebnym wobec Boga, ale jeszcze bardziej wobec ludzi, którzy noszą, noszą w sobie królewskie kapłaństwo chrzcielne. Ale prezbiterat jest kapłaństwem służebnym, bo taka jest kapłańska władza Chrystusa, jest władzą służebną. Rozmówcy Jezusa pokazują, że nie mają w sobie absolutnie tej postawy. Mają w sobie postawę dokładnie przeciwną. I nie da się tej postawy inaczej nazwać, jak tylko postawą manipulacji. Są gotowi manipulować Bożą prawdą, byle tylko zabezpieczyć swoje miejsce, swoje stanowisko, swój autorytet, szacunek, jaki się im należy, swoją władzę. Swoją władzę. I dlatego, kiedy Jezus im zadaje pytanie, skąd pochodzi chrzest Janowy? Z nieba czy od ludzi? Nie potrafią odpowiedzieć. Jeśli powiedzą z nieba, zapyta się, czemuście nie wierzyli? Jeśli powiedzą od ludzi, stracą władzę ludzi nad ludźmi i stracą autorytet. Boją się. Boją się. Powiedzieliby, że z nieba, gdyby to zagwarantowało im ich stanowisko. Powiedzieliby, że od ludzi, gdyby to im zagwarantowało ich pozycję. Od początku do końca chodzi im o siebie. Chodzi im o siebie samych. O to, kim są, jaką mają władzę, jaką mają pozycję. Dlatego Jezus nie, nie widzi sensu, żeby z nimi rozmawiać o swojej władzy, bo Jego władza od początku do końca jest służebna.